Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji z serii tysiąc najważniejszych niemieckich słów. Zaczynamy kolejną listę dziesięciu słów. Pierwsze nasze słówko to die Angst, die Angst, czyli strach. Willst du mir Angst einjagen? Chcesz mi napędzić strachu? Willst du mir Angst einjagen? Kolejne słówko ankommen, przybywać, ankommen. Bist du gut angekommen? Szczęśliwie dotarłeś, szczęśliwie przybyłeś. Bist du gut angekommen? Die Antwort, odpowiedź. Die Antwort. Ich habe eine ausweichende Antwort bekommen, czyli otrzymałam taką wymijającą odpowiedź. Ausweichende Antwort, czyli taka wymijająca odpowiedź. Ich habe eine ausweichende Antwort bekommen. Der Apfel, jabłko. Der Apfel. Ich habe einen wurmstichigen Apfel gepflückt, czyli zerwałam robaczywe jabłko. Ich habe einen wurmstichigen Apfel gepflückt. Pflücken oznacza właśnie zrywać, vom Baum pflücken, czyli zrywać z drzewa, vom Baum, z drzewa. Die Arbeit, praca. Die Arbeit. Um wie viel Uhr kommst du von der Arbeit? O której godzinie wracasz z pracy? Um wie viel Uhr kommst du von der Arbeit? Der Arm, ręka, ramię, der Arm. Ich halte mein Kind im Arm. Trzymam moje dziecko w rękach, na rękach. Ich halte mein Kind im Arm. Der Arzt, lekarz, der Arzt. Es muss ein Arzt her. Es muss ein Arzt her. Potrzebny lekarz. Es muss ein Arzt her. Auf, na. Auf. To jest na w poziomie. Was liegt da auf dem Dach? Co tam leży na dachu? Was liegt da auf dem Dach? Die Aufgabe, zadanie. Die Aufgabe. Die Aufgabe ist kinderleicht. Zadanie jest dziecinnie proste. Albo śmiesznie proste, tak możemy również tłumaczyć. Die Aufgabe ist kinderleicht. Der August, sierpień. Der August. Die Wohnung ist ab dem ersten August beziehbar. Czyli do mieszkania można się wprowadzić od pierwszego sierpnia. Die Wohnung ist ab dem ersten August beziehbar. I to wszystko w naszym dzisiejszej lekcji tysiąca najważniejszych niemieckich słów. Do zobaczenia!